To jest osobny filmik z Q and A z Bartoszem, ponieważ dawno takiego filmiku nie było. To miał być tylko fragment do vloga, ale wyszło na tyle fajnie, że stwierdziłam, że będzie osobny filmik.
Wyszło fajnie.
Zapraszam do oglądania. Kiedy zaczynamy mocno od Twojego uzależnienia, kiedy uznałeś, że przesadzasz z energolami, czy mocno odczułeś ich brak na początku? I ile już nie pijesz?
Nie piję dziesięć miesięcy energetyków. No uznałem wtedy, że trzeba z tym skończyć, jak po prostu szukałem sobie wymówek, żeby się napić. E, czyli wiecie, no jak wracałem z pracy i nie było w lodówce, bo Izunia nie kupiła, bo na przykład zapomniała albo nie była w sklepie, to ja szukałem sobie wymówek, że trzeba pojechać do Żabki, trzeba pojechać gdzieś tam, e, zrobić zakupy, bo nie mamy masła, nie mamy chleba, a przy okazji to od razu kupię sobie energetyka. No i ja zaczynałem od, e, wiadomo, małych bleczków, potem jeden, dwa bleczki, e, potem był jeden monster, nagle dwa monster, więc wiecie, to jest litr energola e, dziennie, i to było dzień w dzień. Jeżeli przestawałem na chwilę, bo miałem takie krótkie breaki, to po dwóch dniach przerwy bolała mnie głowa. Jak już zdecydowałem, że koniec, no to tydzień był wyjęty z życia, po prostu no byłem nie do zniesienia i, i strasznie organizm się domagał tego. No ale wyszedłem, zastąpiłem sobie to na początku yerba matą, też coś nowego, ja lubię nowe rzeczy próbować, więc wleciała yerba, a potem dużo kawusi.
Siri. Jak odstawiłeś, to byłeś bardzo rozdrażniony, pamiętam?
Tak.
Nie dało. Jakby, jakby miał P M S Bartosz, hmm. Bez kija po prostu nie podchodź. Był strasznie wkurzony, taki poddenerwowany, szybko chodziłeś spać, często cię bolała głowa, no taki poirytowany.
Tak.
No i ja właśnie pamiętam tę sytuację, jak przychodziłeś z pracy i pierwsze co to robiłeś, to otwierałeś lodówkę i sprawdzałeś, czy ten energetyk tam jest.
No. No to już był taki nawyk, nie? Pierwsze miesiące miałem też tak, że jak przychodziłem przy, przy półkach, to się zaczynałem stresować i pocić.
Tak?
Tak, bo bardzo chciałem kupić. W sensie nawet już po miesiącu stwierdziłem, wow, miesiąc nie piję, może się napiję teraz z racji tego, że nie piję już miesiąc. E, ale wiedziałem, że to by było zgubne.
I jeszcze jak byłeś już na takiej mocnej fazie, gdzie piłeś te energetyki, to w ogóle na ciebie nie działały, tylko potrafiłeś je wypić przed snem.
No. Ja sobie już jak się kładłem, nie wiem, około dwudziestej trzeciej do łóżka, e, to na wieczór jako napój otwierałem sobie energetyka, miałem tutaj na kastliczku. E,
Nieraz ja rano po prostu jak sprzątałam, to yy, sprzątałam, było jeszcze pół energetyka, no.
Tak, połowa. Bo już usnąłem po prostu, więc no już przestały działać. Dobrze, że już z tym skończyłem. Nie mówmy już o tym.
<laughs> Nie, fajnie, że o tym mówisz, że to jest ważne, bo yy, no mało się mówi o, za, o uzależnieniu akurat od energetyków.
Nie, oczywiście, że tak. Mm, to jest, no ale to też jest uzależnienie, no bo są takie same syndromy odstawienia, e, powrotów, wymówek, e, tak samo jest z uzależnieniem od wszystkiego.
Dobra, jest pytanie, czy jesteś zazdrosny o Izunię?
Czasem jestem.
Kiedyś nie pokazywałeś tego, kiedyś bardziej się lepiej się kryłeś. Albo nie byłeś, a teraz dopiero jesteś.
Nie, cały czas gdzieś byłem.
Zawsze. Tylko nie pokazywałem ci tego, bo nie chciałem, żebyś, żebyś ty też na przykład stwierdził, o, skoro on jest zazdrosny o mnie, to ja mogę być o niego, więc ja nie pokazywałem, że jestem zazdrosny, więc nie chciałem, żebyś ty też była.
Ale też... I właśnie to się... No, proszę bardzo. Ale... Ale to się wiąże z tym, że uczymy się mówić o swoich emocjach.
Mhm.
I ty już o wiele lepiej mówisz właśnie o swoich emocjach, bo kiedyś bardzo ciężko z tym było.
Tak. Jak mnie zadenerwuje, to jej mówię, denerwujesz mnie.
Kiedyś wszystko bardzo Bartosz tak trzymał w sobie w środku, a teraz ja mu mówię, Bartosz, powiedz mi, jak się czujesz, i na przykład wymieniam emocje jakie, i on mi mówi, no to tak.
To też jest denerwujące bardzo, ale no...
Ale to pomaga Bartosz w naszej komunikacji. Jest super właśnie jeszcze drugie pytanie. Czy dajesz sobie prawo do płaczu?
Tak. No czemu nie? Ale no nie wiem, dawno jakoś nie, nie płakałem. No w tym roku pewnie tak, ale to bardziej z, nie wiem, z jakiejś krótkiej słabości, którą trzeba było od razu stłumić.
No widzisz, to dlaczego tłumisz?
Nie wiem.
Bartosz!
Nie, to nie jest tak, że ten, tylko coś sobie coś, o czym pomyślałem, że na przykład, nie wiem, nie jestem z czegoś zadowolony i mnie to bardzo zdenerwowało, yy, więc yy, zaszkliły się oczy, ale stwierdziłem, że trzeba iść dalej i, i to pokonać.
I co, i być twardym?
No, yy, w sensie być twardym w taki sposób, że yy, zmienić to. Na przykład coś mi się tam nie podobało, że nie wiem, mam, mam coś i, i się na przykład nie stawiam.
A, ale pojawiają ci się takie myśli, jak chce ci się płakać, że oni powinienem płakać, bo jestem facetem.
Nie. Nie ma dla mnie wzruszających momentów w takich y, sztucznych rzeczach, bardziej chodzi mi o filmy y, czy inne seriale, a w, realnych, w realnym życiu no czasem się zdarzy.
Jest dużo pytań o wesele. Kiedy ślub, kiedy wesele, czy coś planujemy. Ostatnio było dużo wesel w świecie influ, na Instagramie dużo się działo, więc w sumie nie dziwię się, że są pytania, jako że jesteśmy zaręczeni, czy coś działamy w tym kierunku. To w sumie pytanie do nas obojga, a nie tylko do ciebie, ale go!
No planujemy na pewno, to nie jest tak, że mamy zarezerwowaną salę gdzieś tutaj za, za dwa lata. No my chcemy wziąć ślub i wesele zrobić za granicą.
No to też wynika z faktu, że duża część naszej rodziny jest, jest w Stanach, więc to się wiąże po prostu z przelotami. Jeśli byśmy chcieli to zrobić w Stanach, to wtedy nasi znajomi muszą lecieć do Stanów. Jeśli chcielibyśmy to zrobić w Polsce, to wtedy cała nasza rodzina musi przylecieć do Polski. To jeszcze jest kwestia do dogadania. Myślimy o tym, ale jeszcze nie działamy. A jest pytanie właśnie, jak się żyje z Izą introwertyczką? I to jest pytanie, to jest prośba, czy ty możesz powiedzieć, że to nie jest tak, bo czasem mam wrażenie, że ludzie myślą, że jestem strasznie nieporadna przez to, że jestem introwertyczką.
A, nie, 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 bo to, to się wzięło stąd, nie wiem, że na przykład nie lubisz dzwonić nigdzie i ludzie klasyfikują to, że ty w ogóle nic nie jesteś w stanie zrobić, a Iza normalnie sobie dzwoni, załatwia swoje sprawy, nie wiem, podatkowo-księgowe, jeździ do swojej księgowej, yy, dzwoni do na przykład banku, jak jest jakaś sprawa, więc to nie, to nie ma takich rzeczy.
Tak, i ludzie myślą, że ja nic...
No, problem pojawia się, jeżeli jesteśmy w dwójkę obok siebie i trzeba zamówić na przykład pizzę. No, muszę to zrobić ja, bo gdzieś nie chcę dzwonić i rozmawiać z ludźmi, bo na, jeżeli nie musi rozmawiać z ludźmi, to po prostu Nie chcę, tak? Nie, nie chcę ci się. No.
Ostatnio ja to zauważyłam, bo ostatnio Chmielowiecka robiła live'a, e, chyba po, po naszym wyjeździe na Bali. I ktoś tam się pytał, jak Iza się odnalazła, jak Iza sobie radziła. E, no i właśnie Karolina zwróciła na to uwagę, że słuchajcie, Iza to nie jest dziecko, Iza odnalazła się super, bo Iza zna angielski, super się wszyscy wszystkim dogadywała, wychodziła z inicjatywą.
Mhm.
Nieraz rozmawiałam z ludźmi, pytałam się o drogę czy coś i to, wiesz, ja załatwiałam, czy z kelnerami, czy z czymś, więc mam wrażenie, że czasem jest właśnie takie mylne postrzeganie tego introwertyzmu.
Nie.
E, z nieśmiałością może, o to jest mylone.
Tak, nie.
Czekaj, przyjedzie. Z nieśmiałością, a no ja bym nie sklasyfikowała siebie jako osobę nieśmiałą.
Nie.
Ja lubię spędzać dużo czasu sama i ja ładuję wtedy najbardziej e, energię.
Tak. Izuni wskaźnik y, ten towarzystwa, jak w Simsach, y, spada, jeżeli jest w towarzystwie.
Iza jest bałaganiarą. W sumie to są pytania do ciebie, a są o mnie.
Patrzę na twoje biurko, gdzie teraz się malowałaś i odpowiedź brzmi tak.
Jaki dobry moment w życiu wspominasz jako pierwszy, czytając to pytanie?
Ym, twój powrót z U S A.
Tak?
No w dwa tysiące czternastym wtedy.
Jejku, ja żałuję, że nie mamy z tego żadnego nagrania.
No wtedy jeszcze...
Jak się zobaczyliśmy po dwóch latach, ja byłam tak zestresowana i
Wiem, wiem. To by się wszystko inaczej rozegrało, jeżeli ty byś zaczęła nagrywać na YouTube'a już w Ameryce wtedy. No to prawdopodobnie to by był największy viralowy moment nas, nasz.
wiem, dlaczego ja wtedy nie...
A tymczasem twoje wyjebanie z liceum po dwóch tygodniach jest największym viralowym <laughs> momentem.
Jeszcze ja wyobrażam sobie vlogi ze Stanów, jak chodziłam do liceum. Dlaczego ja wtedy nie zaczęłam YouTube'a? Żałuję trochę tego.
No wtedy był blog, musiałaś od czegoś zacząć, a, a ty też, wydaje mi się, że wtedy ten introwertyzm w nowym miejscu też w sumie, w którym byłaś rok dopiero, no to też się objawiał tym, że nie postawiłabyś kamery i nie nagrywałabyś.
O.
To się stało później, jak po dwóch latach nabrałaś pewności siebie i wróciłaś właśnie do tej Polski i po kolei pewne momenty jak samodzielna nauka do matury, rezygnacja z liceum, miesz- zamieszkanie wspólne w wieku osiemnastu lat i ty nabierałaś pewności siebie, a stwierdziłaś, dobra, kamera go, nie?
Czy Bartosz dostaje propozycje od innych dziewczyn w D M-ach?
Nie. Nie, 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 nie. Nie,
Wszystkie osoby, które obserwują Bartosza, obserwują też mnie. E I jest, jesteście tak kochane i miłe, że nie piszecie nic do Bartosza.
nie no, to przecież widać, że zajęty ziomeczek.
Za co tak lubisz U S A? Dlaczego tak ci się tam podoba? Jaki powód zajawki na Amerykę?
Wydaje mi się, że to wynika z dzieciństwa, no, ponieważ jak, jak wszyscy wiedzą, no, mamy rodzinę w Stanach i dostawałem też paczki z różnymi rzeczami, wiadomo, te słodycze, Reese'sy czy inne, te, no, jak się nazywają te, te takie kisses, tak, te, czy te cukiereczki, te buziaczki, no to jadłem już jak, jako dziecko płatki z Ameryki, no i w sumie potem poznałem Izunię, która też jeździła do Ameryki.
Mhm. Na wakacje, bo ja na początku latałam na wakacje.
Właśnie. Jeździła na wakacje, też mi coś kupowała, też mi coś przywoziła. Potem wyjechała, związek na odległość, też była w Ameryce, więc stamtąd cały content. Więc no ja tą Ameryką przesiąkałem od małego yy, i cały czas nią przesiąkam. Dlatego lubię Starbucksa, dlatego lubię Apple'a. Wszystko gdzieś tam ma swoje korzenie w Ameryce. No, no tak.
Ameryka ma też dobry P R, Ameryka dobrze się kojarzy, wszystko co w Ameryce wydaje się kolorowe, fajne, duże.
Szczególnie dla, szczególnie tak, szczególnie dla nas, dla, dla Polski, dla Polski Ameryka, no to wiadomo, już teraz nie jest tak jak kiedyś, ale to się wydaje, że tam jest dobrobyt, miód i mleko, no nie?
Dla dzieci.
Teraz tak nie jest, ale no niektórzy dalej tak myślą, więc no ja tym przesiąknąłem jako dziecko i pewnie dlatego tak bardzo lubię Stany.
Czy jest coś, co nie podoba Ci się w działalności Izy w internecie?
To, że tyle na siebie nakłada, ma tyle pomysłów i chce wszystkie je zrealizować naraz i potem się stresuje i ją boli głowa. W dużym skrócie.
Bo ja mam po prostu sto pomysłów na minutę, ja mam listę filmików na przykład, które chciałabym nagrać, listę TikToków i mam tego tak dużo i nie jestem w stanie tego podzielić, bo ja jestem tylko jedna i to się może tak wydawać, że a, co to jest, nagrać TikToka czy coś tam, ale w momencie, kiedy mi dochodzą właśnie TikTok, Instagram, YouTube, prowadzenie sklepu internetowego, wypuszczanie nowych produktów, pakowanie ich, kontakt z podwykonawcami, pracowanie nad swoimi tymi, odpisywanie na maile i współpracę, to to jest praca naprawdę, jakbym, jakbym mogła, a jeszcze nie mogę sobie na to pozwolić, to jest praca dla kilku osób, nie?
Tak.
Żebym mogła... <coughs> Mm, co tak kaszlesz dzisiaj?
Przepraszam.
E, zatrudnić osobę na przykład tylko od maila, albo tylko od montowania. Montowanie, nie? To jest kolejny ten. Albo właśnie montażystę, czy y, operatora, albo od content creator, nie? W sensie ja muszę być tym wszystkim, albo od pakowania paczek. A no ciężko jest mi. I mam wrażenie, że y, nie jestem po prostu w niczym dobra, bo jestem tak bardzo rozdzielona na tyle różnych rzeczy. Ale ja to ogarnę kiedyś. Jest dużo pytań o twój glow up, z czego on wynika, jak to się zaczęło, co, jak to osiągnąłeś.
Nie wiem, no wydaje mi się, że naj... największą różnicę u mnie robi to, że ogarnąłem sobie włosy, w sensie ścinam je po prostu na sześć milimetrów i to, że mam brodę, a wcześniej nie miałem. Po prostu ja miałem bardzo jasne włosy. Nagle, yy, kiedy? cztery lata temu? trzy? Zaczęły mi te włosy ciemnieć i dzięki temu mogę mieć właśnie zarost, yy, który sobie ogarniam, plus do tego doszła siłownia, której nigdy nie miałem, więc yy, tak się, yy, nie wiem, zrobiłem bardziej postawny i wydaje mi się...
Ale też zmieniła ci się ten, szczęka.
No, no, no tak.
Przez to, że nosisz aparat, zmienił ci się zgryz i nie masz już...
A.
Kiedyś miałeś taką bardzo pociągłą, wąską twarz.
Ciągłą. A tutaj się roz, rozciągnęło to tak.
Tak, teraz masz bardziej taką tutaj, no.
Tak. No może, może dlatego właśnie aparat, no aparat, zarost, włosy, siłownia i przestałem nosić okulary.
Jeszcze ci przerwałam coś. Okularów nie nosisz już.
Pewnie jakbym teraz założył, to też byłby inny efekt.
Ej, czekaj, a mamy chyba twoje okulary. Chcesz założyć?
Mogę założyć, no. No to są te, te stare, no ale to przecież na, na tych skończyłem, nie?
Uwaga, tadam. No jest inaczej całkowicie, przez to, że mam też krótkie włosy, nie?
Pokaż się. Ojejku.
No ale nawet y, troszkę mi to nie pasuje już, aż kłapy już zostały te ostatnie.
Jak źle widzisz w nich?
To przybliżają mi po prostu.
Pytanie, co myślisz właśnie o sobie, jak widzisz swoje zdjęcia sprzed kilku lat?
E, no, że zrobiłeś to dobrze.
<laughs> Chcesz zdradzić, ile ważysz?
No w tej chwili, dzisiaj się ważyłem, osiemdziesiąt dwa i pół, osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt sześć.
A masz wzrostu?
O, policja. Policaj.
Przyjechali do nas? Mm, czy jest ciężko chodzić dzień w dzień na siłownię, psychicznie jak i fizycznie? Bo Bartosz teraz robi sobie takie wyzwanie w sierpniu, że przez dwadzieścia osiem dni e, będzie chodzić na siłkę dzień w dzień.
Tak, jest, było ciężko na początku, ponieważ, <clears throat> tak jak już wspominałem wcześniej z tymi energetykami, no głowa nie chciała na to pozwolić i jak ja już pod koniec lipca, za każdym razem jak miałem, już sobie myślałem w pracy, że no dzisiaj o dziewiętnastej wychodzę, to im bliżej było do, do końca pracy, tym bardziej głowa mnie zaczynała boleć, bo no, miałem parę takich sytuacji, że jak mnie bolała głowa, to wcześniej sobie odmówiłem po prostu tej siłowni, no boli głowa strasznie, nie chcę się ćwiczyć, ale się przemogłem z dwa, trzy razy. No i już organizm się przyzwyczaił, bo po prostu nie chciał tego wysiłku, nie chciało się iść, więc organizm wymyślał sobie wymówkę.
Ma, Bartosz też warto zauważyć, że ma bardzo silną psychikę, dlatego tak e, zrezygnował z tych energetyków, gdzie ja sobie nie wyobrażam. Ja na przykład, mi jest bardzo ciężko sobie cokolwiek odmówić. E, ja nie potrafię. Jak ja na przykład coś chcę albo na coś mam ochotę, tak.
No, ja ci mówię na przykład nie, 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 nie. No może innym razem, może coś ten i ty, no.
A ja nie potrafię. Jak, jak się na coś uprę, to ja muszę to mieć. Jak mi się coś zachce, coś do jedzenia czy cokolwiek. A Bartosz ma taką psychę, że on jest w stanie sobie wszystko rozkminić.
I odmówić.
No.
No.
Czy on ci drink daje i chce robić z tobą jakieś dziwne akcje? Ile ty masz lat?
siedemnaście.
Czy uważacie, że gdybyście zaczęli spotykać się jako dorośli, relacja byłaby inna?
Hmm. No, no na pewno inna, bo my mamy dużo wspomnień yy, i we wszystkim gdzieś jakieś mamy takie...
Na pewno była inna. My dorastaliśmy razem przede wszystkim, więc
Yy, tak. I mamy nawyki, które sobie wyrobiliśmy wspólnie, dlatego dobrze tak kooperujemy i współpracujemy, bo może jakbyśmy się poznali na do, jako dorośli, to na przykład, nie wiem, yy,
byli, mielibyśmy już inne wyrobione nawyki, które wyrobiliśmy sobie sami albo wyrobiliśmy z innymi partnerami i musielibyśmy się docierać.
tak, tak,
A przez to, że my y, jesteśmy ze sobą tak długo od dzieciństwa, znaczy od dzieciństwa, no od, od czasów nastoletnich i jak się wyprowadziliśmy y, z, z domów, to wyprowadziliśmy się od razu do siebie, więc my wchodziliśmy i w dorosłość i od razu uczyliśmy się żyć ze sobą.
mhm,
Tak. Czy widzisz przeciwności, które mogłyby spowodować koniec naszego związku mimo miłości?
Mm. Wydaje mi się, że i tak są i w pewnych rzeczach się nie zgadzamy. E, ale nie. Wydaje mi się, że i tak czy siak znajdzie się porozumienie, bo po prostu jak coś by było takiego naprawdę grubego, że się z czymś nie zgadzamy, nie wiem, na przykład różni nas jakiś znajomy, yy, przypuśćmy, że Iza bardzo go lubi, a ja go bardzo nie lubię, nie? Yy, Iza chce go zapraszać, a ja nie chcę, to po prostu znaleźlibyśmy kompromis.
To, to nie jest gruba. Wyobraź sobie na przykład, że ja będę chciała dziecko, a ty bardzo nie będziesz chciał.
Aha. <clears throat> To wydaje mi się, że też da się ten tutaj, no nie wiem, na przykład dogadać się, że okej, może ja nie chcę teraz, poczekajmy chwilę.
No i jak się dogadamy?
Nie? I dogadajmy się, że jakiś czas. Że potrzebuję na przykład, bo ja nie chcę...
Albo w drugą stronę, że ty bardzo będziesz chciał mieć dziecko, a ja nie będę chciała ci tego dziecka urodzić.
To ja bym powiedział, to ja nie chcę w takim razie.
Nie, bardzo, żeby teraz ciężko ci sobie to wyobrazić, ale wejdź w rolę, że naprawdę chcesz mieć dziecko, a ci odwali, będziesz mieć yy, taki instynkt tacierzyński, yy, a ja ci powiem, nie, nie chcę bardzo, że ja ci nie urodzę dziecka, ogarnij się, to...
Niemożliwe. No dobra, no to zbieramy pieniążki na inny sposób urodzenia dziecka.
Jest pytanie, długo zbierałeś się do zaręczyn?
<laughs> Długo. To też, to się tak ten pierścionek odkładał. W takim sensie, że woleliśmy wyjechać sobie teraz tu, a teraz tu, a to jednak był koszt, bo ja nie chciałem tego zrobić po kosztach gdzieś tam w lokalnej restauracji, tylko chciałem to zrobić z, z większą pompą trochę. No i dobra, planuję sobie to zrobić z większą pompą, ale tak jak mówiłem, w międzyczasie chcę żyć...
No ale kiedy podjąłeś tę decyzję, że mm, dobra, zrobię to. Pamiętasz to, kiedy sobie to pomyśl rozkminiłeś?
A.
Kiedy?
No, no parę miesięcy wcześniej. Ale także konkretnie, bo to, że chcę się zaręczyć, to ja wiedziałem, no nie wiem, mogę powiedzieć spokojnie sześć lat temu. Bo to było jasne, nie? Jak już byliśmy razem cztery lata, ja już wtedy wiedziałem, że będziemy razem na zawsze. Yy, tak, tak.
Tak?
I, do, i wiedziałem, że no trzeba się będzie świadczyć, no ale tak, była szkoła, była szkoła, były przeprowadzki w międzyczasie, więc yy, odkładałem to.
No trzeba będzie.
Nie chciałem wchodzić z zaręczynami w etap innych rzeczy, które mieliśmy.
Czy bałeś się, że nie podołasz z językiem angielskim w Stanach?
Z jednej, tak, z jednej strony tak trochę się bałem, że nie podołam, ale jakoś tak wyszło naturalnie. Ja tam dużo tego angielskiego gdzieś chłonę z, z gier, z social mediów, więc wyszło w miarę okej, mi się wydaje. Nie miałem takich większych problemów, a jeżeli gdzieś miałem coś zrobić, no to pytałem się Izuni na przykład.
A chciałbyś się zapytać, na, zapisać na jakieś lekcje?
Może lekcję, no mam nauczycielkę obok, to możesz mnie ty nauczyć.
No a czemu nie mówisz nic, żeby na przykład bym cię chciała uczyć?
A to już może bliżej następnego wyjazdu. No i co?
No i to wszystko.
Dobrze. Żegnamy się?
Tak. Dziękujemy Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym filmiku. Na razie. Pa!